Hej! Siema wszystkim, tu kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone.
Your You asked for it.
Kolejna gra Frost Mage'em. I co my tutaj mamy? Mamy ciut za drogie karty. Czy chcę zostać Explosive Sheep? W przypadku Rogala myślę, że nie. Myślę, że Rogal nie ma takich kart, żeby to było opłacalne. W przypadku Huntera na przykład to by było bardzo dobre. I to jest dużo lepsze podejście. Ponieważ Arcane Intellect, no i ewentualnie Doomsayer.
The pleasure is mine.
Greetings, hello.
Hello.
No okej, pierwsza tura stop. Doomsayer ogólnie to jest zajebista karta. Tak się zastanawiam, czy nie stosować Doomsayerów nawet pod tempo deki. Tak pomyślmy, ale jeżeli wystawimy Doomsayera i przeciwnik nie ma jak się go pozbyć, to w tej sytuacji tempo jest po naszej stronie, ale to tak hardo. I to mogłoby być spoko pod tempo deki. Wyobraźcie sobie tempo Mage'a. Mamy tempo Mage'a, co nie? Ale z zastosowaniem po prostu Frostnowy i Doomsayera. Tylko tych kart. Tak dla odmiany. Obie te karty powodują, że możemy atakować po ryju. I jest fajnie. O, cześć Frostnowa. Gdzie ja potrzebowałem 4, 5, 6, 7, 8, 9 kart. Następnie też musimy coś zagrać. Pytanie co? Myślę, że Frostbolt. Niech będzie.
Taste the mana.
To może boleć. To może boleć. Teraz, spokojnie. Może zaboleć. Nie musi. Nie wiemy, co on zagra. Może zagra jakiegoś Loatheba. To też by zabolało. Ale... Azure Drake, okej. Dalej nie sądzę, żeby to było aż tak pilne, żeby blizzardować. O mój Boże. Dobra, pozbędziemy się kart, bo po prostu nie mamy kart. I tyle. A w następnej turze będziemy mogli, nie wiem, zrobić Ice Block. Bo on nic nie wystawi, więc będziemy na chillaucie. The end is coming. No raczej mi nic, raczej nie ma jak mi go zabić. Raczej po prostu, nie wiem, walni mnie w twarz rejku. A jednak zużywa karty, żeby zabić mi Doomsayera. I to całkiem konkretne karty. W sytuacji, kiedy mogę normalnie użyć Flame Strike'u w następnej turze.
My eyes are open.
Chcę zmonetyzować i Flame Strike? Będę mieć Fireball mniej w przypadku Antonidasa.
Dobra, mniejsza. Niech będzie tak. <clears throat> Z Blizzarda mógłbym nie wyciągnąć value tak naprawdę. No to było całkiem spoko zagranie. Jeżeli nie wyrzuci nic konkretnego, Ice Barrier, Ice Block. Jeżeli wyrzuci coś naprawdę konkretnego, to nie jest coś konkretnego, to jest bez komba. To już jest konkretniejsze. Czy chcę używać Fireballu na tym? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jeżeli podejdzie nam na Alexstrasza i Frostbolt, to jesteśmy w stanie go zabić. Jeżeli podejdzie nam Antonidas, to... Znaczy okej, Rogalem chyba posiadają healboty. Trzeba mieć to na uwadze. Steel, już pozbyliśmy się jednego stwora, który miał dopak. A Flame Strike jednak nic nie zrzucił. O mój Boże. O, Taurisan. O, rób mi jeszcze. O mój Boże. Super. Ice Lance za 0. To jest to, co chcemy zobaczyć. No i zmniejszony koszt Ice Blocku. I Blood Mage'a Thalnosa. Wow. No i oczywiście AOE, które może nie przydadzą się też tak bardzo, ale kto wie. Backstab. Już nie mam backstabów. Zmarnuję prawdopodobnie tick broni. Walą mnie w twarz jednak. Czyżby on użył kręciołka? Tak to się nazywa? Nie pamiętam. Coś tam Blade? Zaraz się dowiemy. Blade Fury. Zapomniałem nazwy. No okej. Zła kolejność. To czy nie okej, dalej to masz.
I get.
No, nie zaatakował nawet, tylko skończył turę. Dobra. On by tego raczej nie wygrał. To raczej nie była gra wygrana. Za mocno skontrowaliśmy jego gameplay za pomocą Flame Strike'u tak naprawdę. Po prostu nie miał dobrego podejścia. Jakby miał jakiś sprint czy coś, to może być się coś odmieniło. Albo koleś prawdopodobnie nie wiedział, jak grać przeciwko Frostmage'owi. Ogólnie Frostmage przeciwko takim rogalom chyba się dobrze sprawuje. Bo ogólnie możemy zamrozić jego ryj, przez co traci właściwie całe obrażenia tak naprawdę. No, nie może nie całe, no połowę, większość. Bo jednak wymaga zużycia broni, a mamy jednak zamrażarek trochę. Gul'dan. Cóż, Zloki są problematyczne z racji tego, iż mają bardzo silne tempo.
You asked for it.
Akolita bólu, czy to ma sens? Nie wiem, zostawię. Zawsze to jakiś dobór. Frostbolt myślę, że ma sens, w razie gdyby wystawił, nie wiem, Impa.
Ogólnie Frost Mage ma strasznie wolne early game przeciwko Zoollockom. Ale tak serio wolne. Bo biorąc pod uwagę, jaką mają synergię Zoolocki, to jednak, no nie wiem, Mad Scientist raczej nie da dużo. Zdecydowanie nie da dużo. Ale... Czy okej, da Secret, to jest dużo. O mój Boże, czemu nie mam tego Mad Scientista, nie? To jest, może być handlock, to może być handlock. Nie mówmy, że to jest Zoolock, to jest handlock. A on teraz tapnie. Albo to jest jakiś inny lock, tylko ma chujową łapę. No nie wiem, dobra, mniejsza.
Let the pain speak to me.
Rzucam akolutę, bo mogę. Miejmy nadzieję, nie będzie, że... Miejmy nadzieję, że nie ma żadnej, nie wiem, uśmiechniętej bomby. Ma. Ło! Owl. Są nawet gorsze. Czekaj, zabijemy mu tego Owla, ale... W sumie nie wiem, czy na C zabijać. No serio, po co mam sobie go ranić, skoro mogę zrobić tak? To jest smutne. Przyznam, że smutne. Doomsayer aż za bardzo kusi, żeby użyć przez nowy Doomsayer. Może jeszcze się wstrzymam turę.
Bring the pain.
Oberwę za 8, ale z drugiej strony. Znaczy mam Blizzardy. A on się może wystawić większą ilością Giantów, nie wiem. Ja oberwałem za 8, okej, to jest bardzo dużo, ale... Ale. No tego się troszkę obawiałem. Nawet bardzo troszkę. Dobra, musimy zrobić combo Doomsayer.
Bring the pain.
Bo on będzie za bardzo sobie zmniejszać koszty i tak sobie zmniejszy dwukrotnie, to jest dużo. Za dużo. Mogłem to przewidzieć. Dobra. Jakoś musimy dać radę. Musi podać nam jakiś fireball czy coś, bo to potem go zajedziemy. On sobie tapnął, nic nie wyrzuci. O! I to jest karta, którą bardzo chciałem zobaczyć. Którą najbardziej chciałem zobaczyć ze wszystkich kart. Zdecydowanie najbardziej. O mój Boże. A jeszcze jeżeli on nam przeżyje. Jeżeli, co nie? Znaczy teraz pewnie zużyje Siphon Soul, jeżeli ma. Owl. Okej, to nie jest problem. To zdecydowanie nie jest problem.
You require my assistance?
Wszystkim. Mamy 3 fireballe. GG. Okej, może użyć anti-killbota, ale musi zabić mi cały stół. I to nie jest pewne, bo to wszystko będzie zależeć od bomby. Zakładając, że tylko jego stół może zabić mój stół, nie? Bo jeżeli ma coś na łapie, <laughs> hehe, Hellfire, nie, Hellfire'u nie zużyje. Z oczywistych powodów.
So many possibilities.
Okej, mógł użyć Shadow Flame na boomie. Mortal Coil, okej, to jest dziwne, bo mógł użyć Mortal Coilu, żeby... Co on planuje? On mógł zabić mi stół, to czy wiadomo. A, w sumie tak, ja mam Fireballa, on by nie miał jak się wyratować w sytuacji, w której był. Nie rusza mnie to. I podeszło mu. Wciąż jednak, przez to, że nie zabił mi Tauristana, wygrałem.
This time.
A i tak by dobrał kartę z Mortal Coilu. Ten nie rozumiem kompletnie, czemu on zrobił coś takiego. Miał jak mi zabić cały stół. I to by mu dało dodatkową turę życia. Nie wiedział, że mam trzeci Fireball. Dałoby mu dodatkową turę życia. Czemu on zagrał tak? Okej, ważne jest, żeby mi zadawać obrażenia, ale jeżeli giniesz przez to w następnej turze, bo walnęłeś mnie w twarz, to coś tu jest nie tak. Prawdopodobnie to był ktoś, kto grał handlockiem i nie wiedział, jak grać kontrolkami. Ktoś taki jak ja. Dobra, dziewiąta ranga.
You asked for it.
Jej.
My magic will tear you apart.
Jaina versus Jaina. Teraz pytanie, czy chcę zostawić okultę bólu. Nie wiem, czy to jest rozsądne wyjście, ale jestem zdania, że jeżeli mamy chujową łapę, to jednak warto mieć coś, co dobierze ci tą kartę. Bo nawet jeżeli dobierze ci tylko jedną, to zawsze to jest ta jedna karta więcej, nie? W sytuacji, kiedy nie masz żadnej dobrej. No nie, tak jest moje podejście, no. Możecie się z nim nie zgadzać. Nie. Jeżeli się teraz wyspami spelami... Nie wyspamił się. Dobra, w takim bądź razie... Mad Scientist? Mad Scientist za Mad Scientist? Co dalej? Mam Frost Nowej Doomsayera, chociaż jego dość łatwo spalić.
Someday I'll be just like you!
Wymiana oczywista. Może być to Counter Spell, może to być Mirror Entity. Jeżeli to jest Mirror Entity, to przyjmę to. Jest to Counter Spell.
Którego się pozbyłem. Owsa pojedyncza nawet się przyda. Steel. Mogłem rzucić Doomsayera, okej, mogłem. Ale nie miałem pewności, czy to jest Mirror Entity. Kolejny sekret to będzie gwarantowany Doomsayer, nie?
I serve the Fire Lord.
Master Portal, no okej. Wiecie co, zrobię tak. Zrobię tak z racji tego, iż jego nie można zostawić przy życiu. Każdy, kto gra przeciwko Tempo Mage'owi, wie o tym. Rzucimy akolitę bólu i prawda.
They'll never know what hit 'em.
Okej, troszkę boli. Wciąż jednak myślę, że rzucę akolitę bólu. Aż nie wiem. Dobra.
Let the pain speak to me.
I will do it. Potrzebuję doboru. Oj, Flame Strike, idealnie. Cokolwiek wyrzuci, poleci Blizzard, potem Flame Strike. Tyle tur przed nami. Gorzej się wymieni, to będzie w ogóle słodkie. O, jak słodziutko. Kolejna karcioszka. I nie oberwałem za 4. Water Elemental, ciekawie. Weź jeszcze rzuć coś za dwie many. Nie to. Akurat nie o to mi chodziło. Zastanawiam się, czy chcę Doomsayerować. Wiecie co? Myślę, że tak. Myślę, że Doomsayer będzie bardzo spoko opcją. Chociaż z drugiej strony może być lepszy przed turę przed Alexstrażą. Dobra, rzucimy Blizzard. Przygetujemy Water Elementala od razu pod Flame Strike. Niech będzie, okej, to może być lepsze. W ósmej turze będę mógł zagrać Doomsayera Frost Novę. I od razu jakiś sekret, więc jest okej. Plan B. Plan B. Podczepię sobie sekret. Oberwę za 3, wyleczę się za 8, łącznie wyleczę się za 5, tak naprawdę. Więc może być.
Someday I'll be just like you.
I serve the Fire Lord.
Okej, idealny stół pod Flame Strike. On może myśli, że nie mam Flame Strike'a. Źle myśli. Okej, chcę mi zadać jak najwięcej obrażeń. Żeby mnie potem dobić ze spelli. O mój Boże.
No to już troszkę bolało. Tak troszkę w chuj. Na szczęście z samego pingu nie zbije mi Ice Blocka i mamy Alexstraszy. Uleczymy siebie po prostu. No okej. Wciąż mogę uleczyć siebie. To nie jest problem. Alexstraża jest tyle fajna, że możemy zagrywać się defensywnie, jak i ofensywnie.
I bring life.
You win this time.
Hello.
Maybe not.
I will mourn your death.
Dobierzmy karty. Wystawię to. Wystawię to dla większych obrażeń. Okej. Zrobię to, że wygrywamy, jeżeli nam nie zabije. 12, 24, tak, bez problemu. Okej, powiedz mi, co ci to dało. Dało ci to absolutnie nic.
I will mourn your death.
Ej, ej, ej. No w sumie może być. The end is coming!
Job's done.
BM. Niech się pomęczy. Ej, ja to mogę przegrać. Właśnie ogarnąłem, że ja to mogę przegrać. Zapomniałem o jednej ważnej mechanice. Ciekawe, czy on to wykorzysta. On może to wygrać.
Do.
I to bardzo łatwo. Jeżeli ma taką możliwość. Ale on to zjebał!
You win this one.
Zapomniałem przecież, że jeżeli Doomsayer zniszczy Boombota, to on może mnie zabić pomimo S-bloku. Kompletnie zapomniałem o tym, że w ten sposób, że to tak działa. Jeżeli miał cokolwiek, co mogło zadać mi obrażenia, to by wygrał to. Może. Tak, ten BM mógł się źle skończyć. Mógł. Zdecydowanie mógł. O, Magni! Dobra, to przegraliśmy. Bo to Warrior. Przeciwko Warriorom nie mamy właściwie szans.
You asked for it.
Tak naprawdę. Zależy też jaki, jeżeli Grim Warrior, to może jeszcze. Grim Warrior Patron jeszcze może, ponieważ on nie ma aż takiego dostępu do Armor Upu.
Oh there.
Hello.
Nie zaatakujemy go za pomocą specjalu, ponieważ wtedy go zranimy. Jeżeli go zranimy, w przypadku gdyby to był Grim Patron Warrior, to miałby dobór karty więcej. I teraz możemy używać specjalu, ponieważ mamy co robić. Dobra, miejmy nadzieję, że to nie jest Control Warrior, bo przeciwko Control Warriorowi nie mamy szans.
Job's done.
My mamy dużo AOE, a oczywiście AOE przeciwko Control Warriorowi się nie przydaje. On ma niesamowicie dużo dopaków do armoru.
Let the pain speak to me.
Akolita bólu. Jest szansa, że podobiera sobie karty. Zneutralizuje ją. I właśnie straciliśmy jedną kartę, która była dość istotna w celu zabicia go. Mimo tego. Pytanie, jaki to? Fey War Axe? Dalej nie wiem. Jaką mam możliwość tego wszystkiego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli w ten sposób. Doomsayer. Nie, nie chcę. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra. W następnej turze. Nie wiem. Chyba to jest Control Warrior. Aż kto wie. No naprawdę nie jestem w stanie stwierdzić. Wszystko się może Control Warrior. Przegraliśmy. Czy straciliśmy bardzo ważny element, żeby go pokonać. No to mamy przejebane. Jest tak konkretnie przejebane. Aż zauważyłem, że niektóre Grim Warrior patrony używają shield bloków w swojej talii. Może przez to, że...
I can take the hit.
Nie, to jest control. 4, 5, 6, 7, 8... Chwila. 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Let the pain speak to me.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
The end is coming!
Coś takiego. Mam pomysł, żeby zrobić coś. Pytanie, czy się uda. Shield Slam, ok.
I knew it!
Okej, zużył Shield Slam, to zawsze coś.
Kolejny Doomsayer. Mhm. Co dalej? Czy tej gry nie wygram? Nie, jestem wręcz pewien, że tego nie wygram. Jestem wręcz praktycznie 100% pewien, że tego nie ugram. Co by mi się przydało? Thaurissan.
The end is coming!
Przygotujmy się pod Flame Strike. W razie gdyby. Tyle armoru. Jeszcze więcej, nie? Jak możemy... Jedyna szansa, żeby to przebić, to Archmage Antonidas. Jedyna szansa.
I knew it!
Tylko on musi przeżyć. A o tego on nie może mieć shield slamów. Nie może mieć executów. Więc nie, to nie jest do wygrania moim zdaniem. Patrz, on jeszcze monetkę użył, żeby mieć armor up, nie? Bo on wie jak to działa. Thaurissan. Jeszcze nie. W następnej. Okej, Thaurissan będzie przydatny. Jeszcze gdyby mi Frostbolt podszedł. Tak, Frostbolt byłby świetną kartą. Na ten moment.
I dream and the world trembles.
Zera. How about fuck you? On może mi go zabić za pomocą samej broni. I tak muszę go zagrać. Kogo chcę Wyzerę? Raczej mi to nic nie da. Nie wygramy tego. Control Warrior jest nie do pokonania praktycznie. Próbować można, nie? Przynajmniej możecie zobaczyć, dlaczego Control Warrior jest właściwie nie do pokonania. Execute. To mnie nawet cieszy. I teraz jest bardzo mała szansa. Nie, w sumie. No on ma 60 życia, no jak ja mam to zbić? Musiałem go utrzymać przy stole. Okej. Tylko gdyby nie to, że są oni.
Co ja zrobię? Mógłbym zamrozić ich
What to do? What to do?
i Ice Lance użyć. Nie, to nie jest dobry pomysł. Mógłbym dostać 3 fireballe, ale to go nie zabije. No to nie będzie bliskie zabicia go.
Time runs out on me.
W ten sposób, nie wiem, może nic nie wystawi na stole. I tak będę mieć beznadziejny dobór tych fireballi, bo nie mam spelli do tego. Ale nie, może nic nie wystawi, bo 4 AE obrażenia. Executa nie użyję na nim, jeżeli nie będzie miała go zranić. To jest cenna informacja.
Maybe. No, no, no.
Ale dalej jest Shield Slam, którego może bez problemu użyć na nim. Broni nie użyję, bo będzie zamrożony. Whirlwind. Okej, zużył Whirlwind. No ale dobra, może teraz zostawić całą resztę. Drake. Nie jest to problemem, jeżeli wystawi tylko Drake'a. I wtedy trzeba będzie zrobić YOLO. Okej, może mieć Taskmastera i wszystko, dobra. Nie mam innej opcji, jak zrobić coś takiego.
Job's done.
Jeżeli ma jak mi go zabić, a na pewno ma, to się poddajemy. Zawsze można liczyć, że naprawdę te karty, które potrzebuję, akurat ma gdzieś tutaj. To jest bardzo mała szansa, ale zawsze jest. Death's Bite, no okej. Walnie tak i execute. Ponieważ nie miałem many, żeby go zamrozić, nie? Oj, zaraz Awaken. A, nawet lepiej. Dobra. I GG! Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się świetną okazję zobaczyć, czemu Control Warrior niszczy cycę Jane'ie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, żeby inni też zobaczyli. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Bye bye. Albo w kolejnym filmiku.